Alo, alo, witam was ludzie bardzo serdecznie, ja jestem Karwasz dziesięć, a oto jest Ori and the Blind Forest. I znowu się zachwycam tą piękną grafiką, bo spójrzcie, nade mną tutaj komar lata, nie wiem, czy wy to w ogóle zauważycie. Bo ten format, dzięki któremu mogę przesyłać w sześćdziesięciu F P S-ach filmy na YouTube, nie jest aż taki dobry, bo to nie jest pełne sześćdziesiąt, to jest jakieś czterdzieści pięć. Tyle, że się wyświetla jako sześćdziesiąt. <clears throat> I też, y, strasznie osłabia jakość nagrania, ale nieważne. W poprzednim odcinku uratowaliśmy drzewo Jinso, odnowiliśmy jego moc, y, oczyszczania wody w tym lesie i dzięki temu, jak widzicie, jest piękna, czysta woda, w której możemy sobie pływać. Jednak ener-, e, jednak tlen w płucach Oriego się wtedy kończy i musimy się wynurzyć. Dlatego będę w tym odcinku dążył do dodania, dodawania takiego w Explore, żeby te dwa poziomy zdobyć i zdobyć oddychanie pod wodą. Czy to będą dwa poziomy? Yy, cztery. Ale nieważne, bo odblokował nam się nowy obszar na mapie. To teraz sobie tak porządnie damy w Explore. Co wy na to? Wydaje mi się, że wam się to podoba. No to idziemy, dajemy w Explore. Tędnie. Mamy tutaj rybki, ale od rybek możemy się odbijać. Pod wodą takie coś a la bomby. Z tego zepsucia. Dalej. I widzę już pierwszą część kamiennego klucza. Musimy zdobyć takie dwa. No to pierwszy jest. Teraz płyniemy do drugiego.
Kolejny rodzaj glutka. Glutki są w tej grze najwredniejszymi potworami. Oj, trzeba dać zaraz sobie zrobić save'a. No. Bo życia już było trochę mało, a byliśmy dość daleko. Płyniemy dalej. Jest kamienna mapa. <clears throat> Tu się da jakoś wypłynąć? Nie. Łonie, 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 łonie. Kończy mi się tlen. Zaraz zemrę. Save all. Uciekamy stąd. Idealne tajmowanie jest. Po co w tą stronę płynę? Hmm, pewnie po to, żeby tlen odzyskać. Ja to głupi jestem. Od rybki się odbijamy. I misja pod wodą wykonana. W ogóle czekajcie. Tu możemy stanąć i pojawia się tęcza. Taki, można powiedzieć, easter egg, ponieważ no wcześniej jej tutaj nie było. Taki fajny efekt. Twórcy dbają o szczegóły. Otwieramy bramę. O- ogólnie fajnie tutaj jest. Co nie? Łapka w górę za piękny widok. Łapka w górę za super parkour. O, ja już widzę kolejnego, kolejne drzewko. Duchowe. A raczej taki duchowy nagrobek. Po duchu. Który nam da skilla. Ilo był... Kurde, znowu mój angielski. Co to znaczy stutest? Dobra, powiedzmy, że Ilo był najsilniejszy z wszystkich duchów.
Najsilniejszy z wszystkich. Teraz odpoczywa zmieniony w Ancestral Tree. I da nam power. Tupnięcie. Albo jak to woli Madzia, foch. Dobra. A żeby podskoczyć, strzałka w dół, żeby walnąć <clears throat> focha. I możemy dzięki temu niszczyć takie oto kruche powierzchnie, już nam żaby w tym nie będą musiały pomagać. Dzięki temu też właściwie możemy uderzać przeciwników, ale też wbijać kołki. I przypominam, że na samym początku gry... Czekajcie. Chyba właśnie znalazłem easter egga. Widzi, widzicie tutaj, w tym miejscu, gdzie, gdzie właśnie przeskakuję? Jest taka głowa Raymana. Może to tylko moja wyobraźnia, ale tak właśnie to widzę. Dobra, schodzimy na dół. Tam na górę jeszcze nie możemy wbić. Aj. U. I ta zdolność jest do walki z tymi słodziakami. I levelek. Idziemy nadal w drzewko niebieskie, więc nic nie wybieramy. Rybcie. Ten świat jest piękny. Teraz mamy zdolność skakania do wody na bombę. Na bombę! Z wody do wody nie mogę skakać. Dobra. Na to. Na bombę. Dobra. Co jest pod nami? Nic. No to idziemy stąd. Wszystko? Wszystko. Hmm, tam coś jest. Tam coś ewidentnie jest na górze. O, to mogę zniszczyć. Teraz gdzie? Ta muzyka jest piękna.
Ale skaleczyłem. W ogóle twórcy płaczą, jak oglądają. Chociaż pewnie tego nie oglądają. Nie oglądają tylko firmy, firmy pośrednie i dają, <clears throat> wysyłają roszczenia o muzykę. O, punkt mocy! Chyba nasz pierwszy. Albo drugi. Ale to jest nieważne, bo pod tym napisem o punkcie mocy, tak gdzieś na lewo ode mnie jest Triforce wyryty na drzewie. Triforce z Legend of Zelda. Ci, którzy znają Legend of Zelda, całą serię, to... Znaczy, cho chociaż znają jedną część, to wiedzą, co to jest. A za Orim taka fajna poświata lata. Dobra, tam nie wejdziemy. Tutaj. Ogólnie, o, ogólnie gra posiada bardzo mało easter eggów. Ale liczę, że wszystkie znajdziemy. Swoją drogą przypomina mi się, że tutaj gdzieś był w okolicy easter egg z Mario. Chyba tutaj. Nie! Ale głupi jestem. Sztucznie przedłużam odcinek. Łapka w górę za próbę. Dobra. Pozabijajmy ich trochę. Trzeba od czasu do czasu poekspić. O nie. No nie. No po prostu nie. Całe pięć sekund eksploru w plecy. Dobra, wi- widzę się z wami, jak wykonamy tę część. Ta część nie była za duża. Przy okazji save. I jeszcze tylko dwa punkciki, oddychanie pod wodą będzie nasze. Ono się bardzo przyda na późniejszym etapie. Żabol. Teraz jest właśnie taki problem, czy zabijać tych, którzy strzelają, czy ich oszczędzić. Bo właśnie mogą nam otworzyć takie przejścia. Ale tutaj na górze też coś widzę, co też by mógł nam otworzyć żaba. Szczał. Żabek.
A ja tam widzę znajdźkę. Żabol. A, głupi żabol. Ale tutaj gdzieś był pająk. Jest pająk. Aj, prawie. Wiecie co? Chyba mi się coś z grą zepsuło, bo wszyscy mają taką poświatę. Albo wiecie co? Nie. Ja już wiem, co to jest. O! Prawie. To się da na upartego zdobyć, bo ja już wam mówiłem, że twórcy przewi- przewidzieli swój parkour w miejscach, gdzie oni sobie pomyśleli, a da się to, da się go wykonywać praktycznie wszędzie. Jest! Czuję się spełniony. Teraz wykorzystajmy strzał tego pająka na naszą korzyść. No i chyba go zabiłem, no. No, nawet nie był potrzebny. Myszy są takie wkurzające, że nawet nie da się odbić od ich pocisków. Gdzie jesteśmy? W księżycowym grotto. U Izaka w domu. Prawie level. O. Zapis. Gdzieś tutaj jeszcze coś jest? Jest. Jest skarbik, który był pod wodą wcześniej, po którego nie mogliśmy wejść, bo woda była zatruta. Ale teraz przypominam, że woda jest czysta. No, przypomina mi się też, że odblokowaliśmy parę specjalnych zdolności, na przykład foch. I mamy level.
Woda czyściutka. Ilość punktów many wystarczająca, żeby otworzyć bramę. I punkt skilla. Coś jeszcze? Tu jest jeszcze brama. Za cztery many. Ale to jest skrót. A właściwie nie skrót, tylko droga, którą musimy pójść fabularnie. Teraz pytanie. Gdzie ja nafarmię te wszystkie punkty? Ale zanim to zrobię, wracamy się do tego punktu i dostajemy oddychanie pod wodą. Yeah! Gdzie mogę dostać manę? Pewnie w mana kryształach. Yeah, tutaj był kiedyś. Ale go zjadłem. Jak każdy dobry, głupi grubas. Aj. Dał dużo energii duchowej, ale... Ale nie dał nic many. God damn it. Teraz na złość będą nam dawać życie. A myszy, jako że są najwredniejszymi stworzonkami w tej grze, będą nam dawać... Hmm. Nic nie będą nam dawać. Czy ja idę dobrze? Tak. Hmm, tam nie wejdę. Ale wejdę pod to. Jak ta woda jest krystalicznie czyściutka. No aż mimo, że, że nie lubię pływać, to bym sobie tutaj popływał, kurde. O. Nieważne, ale... <clears throat> Za dwa następne poziomy zdobędziemy jakąś mniej ważną umiejętność w niebieskim, w niebieskim drzewku. Ale za cztery poziomy możemy dostać potrójny skok. A potrójny skok bardzo się przyda. Dobra. Zaraz będzie trzeba kończyć odcinek.
Nie. Nie. I jest. <coughs> Była mała przerwa, bo ile można oglądać, jak tutaj włażę. Na górze była komórka, komóreczka życia. Mamy już ich sześć. I ważna sprawie, sprawa. Na dole jest tego trochę. Ale, ale nie tak dużo. I zanim tam pójdziemy, wypadałoby trochę odzyskać manę. Ja już wiem, gdzie mogę to zrobić. Znaczy, tak mi się wydaje i mam nadzieję, że to jest prawda, bo jeżeli nie, no to będzie problem. Bez many nie mogę zapisywać. O, mogę... Mam nadzieję, że to zadziała. Tak, zadziałało. Studnia leczy manę. E, odnawia manę. Dobrze. Nie, nie denerwujemy się. O, widzieliście? Teraz myszka odnowiła manę. Teraz gdzie? Na sam dół. Ale długo. Boom, headshot. Pajęczym strzałem po niemieckim nie wypałem. Nietoperze. Ale patrzcie, jak się zmieniła kolorystyka na takie intensywniejsze barwy. A masz z żabiego wymiotu. Co mi we, co we mnie będziesz żygał? Ja to w ciebie odbiję. Yeah! Zapis i idziemy dalej. To był mistrz parkura. Czemu tam były kolce? Czemu tutaj też były kolce? Nie. O, patrzcie, jaki parkour. Tutaj w ogóle zrobimy sobie miniaturkę. Czekajcie. Dobra. Miniaturkę zrobiona.
U, u, nie. Nie. Dobra, witam się z wami z powrotem. Patrzcie, tutaj na górze śpią nietoperze. Takie małe, różowiutkie nietoperki. Słodkie. Jesteśmy z powrotem tutaj. My już chyba coś takiego robiliśmy po drodze do Gumona. W tej właśnie jaskini. Albo nie robiliśmy, a mi się wydaje. Nie no, chyba robiliśmy. Tylko dłuższe było i patrzcie, teraz te grzyby zaczęły się świecić na zielono. Tutaj coś... Nie no, ja już tutaj byłem. No tak, ja już tutaj byłem. Nie. Jaki plot twist. Nie, w takim razie dobra, dokończymy eksplorację w następnym odcinku, bo już jest dwadzieścia dwie minuty. No to komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapki w górę, łapki w dół. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!